W tym Przasnyszu, w takim małym mieście, nie ma tu zakładów, jakichś przetwórów tego, żeby gdzieś się człowiek załapał. Ciężko jest. Załapie się czasem na kielicha, coś tego od kumpla, no, bo więcej to skąd, no. Kto mi to da? Znajomy, dobra, Tadek, postawiłeś kiedyś, to ja cię ostawię. I tak się bujam, kurwa goma. Jak długo, to nie wiem, no. Na luźnie, chodzi się, kurwa, po śmietnikach, butelki, puszki się po piwach zbiera, kurwa go mać, no. Dotacje są, ja nie jestem rolnik. Może dadzą jakie dotacje, no ale na co mnie? Kozy se kupię, to może kurwa do tej kozy dostanę dotacje, no. Bo to nie jest metropolia, Las Vegas, leżące wieżowce, San Francisco i tak dalej, i New York. Zapraszała mnie babka kiedyś do Chicago, ale to gdzie? Ona już odeszła dawno. Do kogo ja pojadę? Ona by mnie pomogła, no. Tu z kolegą się spotkam, tu z tym, to z tym. Pogadamy, jak mamy coś, wypijemy. No i ma, no i każdy sam się ze swoich tych problemów zwierza, no. No ciężko, no. Zamiary samobójcze też były. Metr łańcucha masz? Mówi, nie mam, albo lenika mam. Pójdę i rozwiążę wszystkie problemy, no. Rodzinne i takie. Nie, bo to już tak po prostu jestem w depresji takiej, że o jest. No nie.